Witajcie w mojej bajce. Dzisiaj przed nami zestaw ósmy. Zestaw może skromny, jeśli chodzi o objętość, bo składający się tylko z dwóch pytań, natomiast wydaje mi się, że dość interesujący. Dzisiaj przed nami pieśń o Rolandzie. Powiemy sobie coś więcej na ten temat. Zanim do tego przejdziemy, jeszcze chciałbym powitać wszystkich tych z Was, którzy zaczynają dopiero przygodę z moim kanałem na YouTubie. Witam serdecznie też tych, dla których jest to już kolejny film. No i cóż, przechodzimy do rzeczy, przechodzimy do zestawu ósmego. Popatrzcie proszę, z czym będziemy mieli dzisiaj do czynienia. Pieśń o Rolandzie, którą musicie znać we fragmentach. Ale nie zawadzi przeczytać całego utworu. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, gorąco polecam. W znakomitym przekładzie Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Przekładzie, bo mamy do czynienia z literaturą francuską, ze średniowieczną literaturą francuską. Utwór pochodzi z przełomu XI-XII wieku. Najstarsza zachowana wersja to jest pierwsza połowa XII stulecia. I mamy do czynienia z tak zwanym chanson de geste. Co to jest, co to znaczy? Ja pozwolę sobie jeszcze o tym powiedzieć coś więcej w dalszej części naszego spotkania, ponieważ skoro musicie znać tylko fragmenty, no to wydaje mi się, że kilka zdań tytułem wprowadzenia powinienem powiedzieć więcej. Natomiast zanim do tego dojdzie, szybciutko taka stała formułka. Zwracam uwagę na zestaw ósmy na tle innych zestawów z listy tematów jawnych. Widzimy, że dwa tematy, które się w nim zawarły, sprawiają, że jest on stosunkowo mało popularny. No bo jak go zestawić z lalką czy weselem po 15 tematów, no to widzimy, że rzeczywiście prezentuje się to dość skromnie. Ja jednak zawsze przestrzegam, nie lekceważmy tematów, które są w zestawach tak zwanych mało licznych, dlatego że jeżeli ktoś z Was ten zestaw wylosuje, no to po prostu będzie musiał się z tym tematem zmierzyć, bo nie można wymieniać zestawów. Na początek jeszcze prezentacja pierwszej strony pieśni o Rolandzie, tak zwanej wersji oksfordzkiej, czyli tej najdawniejszej. Zaczyna się, jak widzicie, utwór od przywołania imienia cesarza Karola Wielkiego. Karol, cesarz nasz wielki. Język starofrancuski sobie podaruję, kto chce, może przeczytać. Dlaczego to jest istotne? A to jeszcze za chwilkę o tym powiem. Zestaw ósmy, dwa tematy.
Możecie sobie je na razie przeczytać i popatrzcie, co tutaj dzieje się interesującego. Ci z Was, którzy już mieli do czynienia z zestawami na egzamin ustny, wiedzą. Wiedzą, że każdy temat składa się z trzech elementów i są to stałe elementy. Problem badawczy, czyli zagadnienie do rozważenia, tu się może zmieniać treść, ale zawsze pierwsze zdanie to jest problem badawczy, który zostanie przed Wami postawiony. Polecenie oraz wskazanie lektury, na podstawie której trzeba omówić zagadnienie, drugi element, i trzeci, polecenie odsyłające do wybranego kontekstu. One są zawsze tak samo sformułowane. Popatrzcie, jak to będzie wyglądało w przypadku tematu pierwszego z naszego zestawu rolandowego. Wzór rycerza idealnego. To właśnie jest problem badawczy. On został przeze mnie zaznaczony na niebiesko, tutaj na samym dole widzicie. To jest to zdanie, ta formułka, która się będzie zmieniała. Natomiast później na czerwono. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów pieśni o Rolandzie. To jest polecenie i wskazanie lektury, na podstawie której trzeba omówić zagadnienie. I wreszcie na zielono. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Jest to polecenie odsyłające do wybranego kontekstu. Cofniemy się na sekundkę. Zobaczcie. Temat pierwszy, wzór rycerza indywidualnego. Temat drugi, średniowieczny etos rycerski. Te polecenia, te zdania się różnią, a następne są identyczne, prawda? Co dla nas z tego wynika? No, ułatwia nam to w pewien sposób pracę nad wypowiedzią. Zobaczmy, jak robić to, jak przygotowywać się do tematu pierwszego. Najpierw zawsze na spokojnie przeczytajcie polecenie i podkreślcie, zaznaczcie albo wypiszcie sobie zagadnienie stanowiące postawiony przed wami problem badawczy. W tym przypadku oczywiście jest to wzór rycerza idealnego. Wiemy już, że w temacie pracy znajduje się polecenie. Macie omówić zagadnienie i na podstawie fragmentów pieśni o Rolandzie, znanych wam fragmentów pieśni o Rolandzie. One tak musiały być w szkole dobrane, żebyście sobie z tymi tematami poradzili. Jeżeli z jakichkolwiek powodów były nie tak dobrane, no to my sobie to zrobimy w dalszej części już tak jak trzeba. Temat zawiera także polecenie odsyłające do wybranego kontekstu, kontekstu, który leży już w waszej gestii. Jeżeli już sobie przeczytaliśmy ze zrozumieniem temat, no to co trzeba zrobić? No trzeba się skupić już na opracowaniu problemu badawczego poprzez przywołanie z lektury tych treści, które przydadzą wam się, które będą temu służyły. Ja zawsze sugeruję, że można, a nawet powinno się sformułować tezę, która ułatwi wam przedstawić stanowisko. Teza to powinno być jedno zdanie, Najlepiej pojedyncze, najlepiej niezbyt skomplikowane. Podkreślam, nie silcie się tutaj na jakąś szczególną wirtuozerię intelektualną. To ma być pragmatyczne, to ma być prosta teza, którą dobrze uzasadnicie. Nie martwcie się, notujcie, nie krępujcie się, wykorzystujcie brudnopis, który będzie wam dany, będzie do waszej dyspozycji. Przy omawianiu problemu badawczego powinniście sięgać do kontekstów. Ta definicja kontekstu mnie najbardziej przekonuje, w związku z tym ją prezentuję przy każdym filmie dotyczącym przygotowania do egzaminu ustnego. Konteksty to zespół odniesień niezbędnych do zrozumienia utworu i osadzenia omawianego zagadnienia w szerszej perspektywie. I to od Was zależy, jaka to będzie perspektywa. Czy będzie to inny niż wskazany w poleceniu utwór literacki, czy będzie to jakiś element z historii literatury, teorii literatury, a może właśnie z biografii autora, coś z epoki, może film, może spektakl teatralny, utwór muzyczny i wiele, wiele innych. Ważne, żeby był funkcjonalny. Kontekst powinien być funkcjonalny, a więc musi służyć trafnemu przedstawieniu problemu. Podsumujcie swoje rozważania na koniec. Ważne, żebyście we wnioskach potwierdzili przyjętą tezę, jeżeli taką oczywiście postawicie. <laughs> I cóż, jak walczyć z tematami z zestawu ósmego? No, taka moja prosta rada. Wiedząc już, że elementy niektóre się powtarzają, elementy tematu, no to podkreślmy, wypiszmy sobie pierwsze zdania lub równoważniki zdań, wywalmy na chwilę resztę i otrzymamy to, co interesuje układających tematy w zestawie ósmym. To są dwa zagadnienia: wzór rycerza idealnego i średniowieczny etos rycerski. Jak widać, te tematy oscylują wobec jednego problemu: średniowiecznego wzoru doskonałego rycerza chrześcijańskiego i jego etosu. Tak naprawdę te tematy się bardzo tutaj nakładają na siebie w sposób, o którym wam powiem. Zatem zanim przejdziemy do rozklepki zestawu, pozwolę sobie na szybką garść uwag dotyczącą pieśni o Rolandzie. To jest utwór anonimowy, napisany ad maiorem Dei Gloriam, który ku większej chwale Bożej. Podkreślam anonimowy, aczkolwiek być może zetknęliście się w szkole z tą hipotezą, że autorem jest Turoldus, czyli Turold, bo ostatnie zdanie brzmi, że tu kończy się historia, którą Turoldus spisał. To jest bardzo szeroko dyskutowane. Nie ma dowodu na to, że on jest autorem, być może był kopistą, być może był tylko poetą, który w jakiś sposób zredagował to. Dajmy sobie spokój z tymi rozważaniami.
Opierając się na przykład na wydaniu Biblioteki Narodowej, widzimy, nie ma autora, jest tylko tytuł Pieśń o Rolandzie. Najstarszy zachowany rękopis to jest właśnie tak zwana wersja oksfordzka. Widzieliście już pierwszą stronę. Utwór związany jest z kręgiem starofrancuskiej epiki rycerskiej. To jest ważne, to jest istotne, o tym trzeba pamiętać. Chanson de geste, pieśni o czynie. Czyny, łacińskie gesta, są właśnie przedmiotem rozważań. To są przygody legendarnych lub historycznych bohaterów. Początkowo funkcjonowały w przekazach ustnych, ale później były już zapisywane w języku starofrancuskim, układały się w całe cykle. Najbardziej znany z nich to jest tak zwany cykl królewski, to są historie traktujące o czynach wojennych Karola Wielkiego, otoczenia. To jest właśnie pieśń o Rolandzie, ale też oczywiście cały cykl o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu. Też warto o tym pamiętać. Pieśń o Rolandzie opisuje wydarzenia z roku 778. Popatrzcie, to jest wiek VIII. Historia jest taka, autentyczna historia. W wąwozie Roncevaux na tylną straż wojsk wracającego z Hiszpanii króla, jeszcze nie cesarza wtedy, Karola Wielkiego, napadli górale baskijscy, nawiasem mówiąc chrześcijanie, i zadali armii frankijskiej poważne straty. To wydarzenie obrosło przez lata legendami. O nich zaczęto śpiewać pieśni, w tych pieśniach podkreślano heroizm, bohaterstwo wojowników, którzy zginęli, rycerzy poległych w wąwozie Roncevaux, przede wszystkim właśnie niejakiego hrabiego Rolanda. Przez kilkaset lat wydarzenia z VIII wieku zasłużyły sobie na to, żeby do nich wrócić i w mniej więcej 300 lat później, w dobie wypraw krzyżowych, to też jest bardzo istotne, przypominam, cesarz Urban II w roku w 1095 proklamował, wezwał do wypraw krzyżowych, pierwsza odbyła się rok później. W tym czasie zredagowano, sięgając do dawnych pieśni, legend, podań o Rolandzie i bohaterskich rycerzach z wąwozu Roncevaux, zredagowano tekst, co sprawia, że etos rycerski jest bliższy obyczajowości i mentalności średniowiecza dojrzałego, tego XI-XII-wiecznego, więc w pieśni o Rolandzie zmieniły się realia. Mamy nie górali baskijskich, tylko Saracenów, czyli nie chrześcijan, tylko niewiernych. W pierwszych słowach tutaj autor nadmieni, że król Marsyl, przeciwko któremu wyruszył Karol Wielki, jest paskudnym poganinem, który, uwaga, Mahometowi służy, do Apollina się modli.
Czyli Saraceni zastąpili górali baskijskich, natomiast wyprawa wojenna Karola Wielkiego nabrała charakteru krucjaty, wyprawy krzyżowej przeciwko zajmującym Hiszpanię Arabom. W wąwozie Roncevaux Roland trochę zwycięża. Trochę zwycięża, bo tam jest napisane, że poganie uciekają, strapieni i gniewni, natomiast sam bohater tytułowy utworu umiera z ran i wysiłku. Tutaj jeszcze walczy, tutaj jeszcze nie zginął, chociaż widzicie Państwo, że zatytułowana ta karta została Bitwa w wąwozie Roncevaux i śmierć Rolanda i Oliwiera. Roland na pierwszym planie, Oliver tam trochę z tyłu i z boku. Jak już powiedzieliśmy sobie o kwestiach wstępnych, myślę, że możemy przejść do rozklepki poszczególnych zadań i jak zwykle jedno zastrzeżenie. Te moje propozycje mają charakter autorski, one nie muszą być najlepsze, one sugerują, one powinny was zainspirować, one powinny pokazać wam kierunek działań. Niech wasza wypowiedź będzie miała charakter trójdzielny, niech się składa ze wstępu, sugeruję, by był on z tezą, niech będzie potem najistotniejsza część, czyli rozwinięcie, gdzie odwołacie się do tekstu, przywołacie stosowny kontekst i wyciągajcie potem wnioski. Temat pierwszy, przypominam, wzór rycerza idealnego. A gdybyśmy tak zaczęli od wprowadzenia kontekstu, gdyby kontekst towarzyszył właśnie tej waszej wypowiedzi na samym początku. Literatura parenetyczna, czyli literatura, która propaguje wzorce osobowe ważne dla danej epoki, to właśnie jest między innymi pieśń o Rolandzie, czyli zaliczamy pieśń o Rolandzie do literatury parenetycznej. W średniowieczu wzorce osobowe należały do takich dwóch zasadniczych grup. To były wzorce religijne, wzorzec świętego i wzorzec ascety oraz wzorce świeckie, rycerza i władcy. Pamiętajcie, że średniowiecze jest epoką teocentryczną, a więc nawet wzorce świeckie są niewolne od kwestii natury religijnej. Życie idealnego rycerza powinna charakteryzować absolutna wierność czterem najwyższym wartościom. I nieprzypadkowo na miejscu pierwszym wymieniamy Boga, na drugim władcę, na trzecim ojczyznę, na czwartym kodeks honorowy. I to może być teza, że rycerz idealny właśnie powinien, średniowieczny rycerz idealny powinien być wierny czterem najwyższym wartościom. I teraz przechodzimy do pieśni o Rolandzie. Pokazujemy Rolanda jako wzór rycerza idealnego. Jest wierny Bogu. No tak, jest chrześcijaninem.
Bóg jest dla niego najwyższą wartością, jest punktem odniesienia, jest miarą wszechrzeczy. Celem życia Rolanda jest walka w obronie chrześcijańskiej wiary i w obronie ojczyzny. Popatrzcie, szczególnie ciekawy jest opis śmierci Rolanda. Odsyłam do tego fragmentu tekstu. Roland, gdy czuje, że śmierć jest blisko, rozpoczyna taki rytuał umierania. Ten rytuał zacznie modlitwą i zakończy modlitwą. Fakt, że po śmierci Rolanda jego duszę aniołowie zabiorą do raju, oznacza, że rytuał został odprawiony pomyślnie i właśnie ta wierność Bogu Rolandowi się opłaciła. Wierność władcy. Karol Wielki urasta do rangi namiestnika Bożego na ziemi. Jak wam pokazywałem na samym początku pierwszą kartę pieśni o Rolandzie z wersji oksfordzkiej, mówiłem wam, że utwór zaczyna się od przywołania imienia Karola Wielkiego. No właśnie, bo przecież Karol Wielki, cesarz, od Boga dostaje instrukcję, jak ma postępować. On ma takie szczególne walory, on potrafi komunikować się z Bogiem, a w zasadzie Bóg przez aniołów kontaktuje się z Karolem Wielkim. Roland służy cesarzowi, wykonuje bez wahania wszystkie jego rozkazy. W swoich ostatnich słowach wspomina go z największą miłością i oddaniem, wielokrotnie nazywając Karolem Siwobrodym. Popatrzcie, to jest stały epitet. Pamiętacie, że stałe epitety pojawiły się w innej wielkiej epopei, mianowicie w Iliadzie Homera. Jeżeli gdzieś właśnie pojawia się stały epitet, czyli jakiś epitet towarzyszący imieniu bohatera, albo tak jak dalej nazwie ojczyzny, no to znaczy, że mamy do czynienia z przymiotem szczególnej wartości. No właśnie, a skoro o tym mówiłem, to nie tylko Karol jest wielki, wielka jest również Francja. Wierność ojczyźnie, ten trzeci element świadczący o tym, że Roland jest rycerzem idealnym. Francja jest słodka. Francja też jest święta w wypowiedziach Rolanda. Jest to ojczyzna, którą kocha i za którą oddaje życie. Ojczyzna, którą będzie wspominać w ostatnich swoich chwilach. No i wreszcie wierność kodeksowi honorowemu, o czym jeszcze za moment powiem przy okazji zestawu drugiego, tematu drugiego. Natomiast pamiętajcie, że kodeks honorowy wymaga, by rycerz był nieustraszony. Roland jest nieustraszony. By rycerz był bezwzględny dla wrogów. Roland jest bezwzględny dla wrogów. By walczył twarzą w twarz, by wolał zginąć niż uchybić zasadom kodeksu. Tak dzieje się z Rolandem, który dba bardzo mocno o to, by nikt nie czynił mu wyrzutów.
Atrybutami Rolanda są róg i miecz. On o nie dba, ponieważ róg jest atrybutem Rolanda jako dowódcy tylnej straży wojsk Karola Wielkiego. Miecz jest symbolem Rolanda jako rycerza, jest mu szczególnie bliski, nadał mu imię, to Durendal. Jeżeli jeszcze nie macie dosyć, jeżeli jeszcze chcielibyście wprowadzić jakiś kontekst literacki, to sugerowałbym dzieje Tristana i Izoldy. Dlaczego? Ponieważ tam świetnie widać ewolucję wzorca doskonałego rycerza. Tu już się pojawiają elementy kultury dworskiej. Tristan jest inaczej skonstruowany. On nie tylko umie walczyć, ale on też stosuje fortele, podstępy. On już bardziej czasami szanuje swoje życie niż Roland. Wnioski. Roland jest to prawdziwa maszyna do zabijania. To jest ideał rycerza. On jest pozbawiony wahań czy rozterek. Jest monolityczny, czyli nie ma w nim rozdarcia, nie jest bohaterem tragicznym. Bohater tragiczny ma wątpliwości. Roland nie jest. On wie, wstaje rano, idzie zabijać, kładzie się spać, no albo zginie, no to pójdzie do raju. Wie, że nie wolno mu zadąć w róg. Domyślamy się, że Tristan, on by w tej sytuacji w wąwozie Roncevaux w róg zadał. Śmierć Rolanda jest przykładem ars moriendi, takiej sztuki umierania, w tym przypadku uwznioślonej sztuki umierania, charakterystycznej, typowej dla doskonałego rycerza. Tu jest ten miecz Durendala, przynajmniej jego rekonstrukcja. I popatrzcie Państwo, kiedy Roland próbuje zniszczyć miecz, by nie dostał się w ręce wroga, wspomina, ile z nim wygrał bitew, co zdobył dla świętej Francji i dla Karola Siwobrodego. Miecz jest szczególny, ponieważ gałka miecza jest pełna relikwii. Jakie relikwie możecie sobie przeczytać, na pewno będziecie zachwyceni. Tutaj zauważcie jedną rzecz. Na końcu napisałem L171, 173. L to jest Laisa albo Lesa. Nie wiemy dokładnie, kiedy zaczęto czytać AI jako E w języku francuskim. Pieśń o Rolandzie składa się z takich 200 les albo właśnie lais, czyli pieśni stanowiących wyodrębnione fragmenty. Między lesą 171 a 173 Roland próbuje zniszczyć swój miecz, co mu się ostatecznie nie udaje. A my przejdziemy do tematu drugiego, średniowieczny etos rycerski. Co to znaczy etos rycerski? No znowu, wydaje mi się, że po przedstawieniu tezy uosobieniem średniowiecznego etosu rycerskiego jest tytułowy bohater pieśni o Rolandzie, trzeba zacząć od wprowadzenia kontekstu kulturowego, kulturowego bardziej niż teoretyczno-literackiego, prawda? Bo etos to ustalony, niezmienny wzorzec postępowania właściwy człowiekowi, zwłaszcza jego stosunek do innych ludzi. Etos tworzą normy, przekonania moralne, zasady, postawy przyjmowane wobec innych, styl życia. Etos, <clears throat> przepraszam, staje się wzorcem kulturowym dla danej grupy społecznej żyjącej w konkretnej epoce, realiach politycznych, gospodarczych i społeczno-obyczajowych. Jak to się ma do etosu rycerskiego? Jest to zespół wartości, norm i wzorców tworzących wzorzec osobowy rycerza. I teraz widzicie, jak nam się ładnie te dwa zestawy, te dwa tematy w obrębie zestawu spotykają. Roland jest właśnie uosobieniem etosu rycerskiego. Ja zwróciłem uwagę na takie cztery elementy. Jest dobrze urodzony, doskonale się prezentujący, prawy. Jest siostrzeńcem Karola Wielkiego, tutaj wielokrotnie w tekście wspominany siostrzan Karola. I popatrzcie, jak on jest zaprezentowany. Nigdy nie kochał tchórza, ani pyszałka, ani złośliwca, ani rycerza, który by nie był dzielnym wojownikiem. To są przymioty idealnego Rolanda, takiego właśnie, który dobrze nam się prezentuje na wejściu. A teraz jak się prezentuje Roland w działaniu, co możemy o nim więcej powiedzieć? No to popatrzmy. Jest odważny, bezwzględny dla wrogów. Walczy z Saracenami, uwaga, z niewiernymi, twarzą w twarz. Przed śmiercią zwraca swoją twarz ku zgrai pogan. On umiera w takim zwróceniu się w stronę wroga, tak by zademonstrować Karolowi i wszystkim, to jest w tekście podkreślone, i wszystkim, że umarł jako zwycięzca i zacny hrabia. Silnie związany z własną drużyną. To jest bardzo istotny element etosu rycerskiego. Jest taki opis, któremu poświęcone są przynajmniej dwie laisy, jak Roland przed śmiercią przynosi arcybiskupowi do pobłogosławienia z pola walki trupy wszystkich swoich najbliższych druhów. To jest 10 parów i Oliwiera. Par to znaczy równy, no to jest taki ówczesny arystokrata. No więc tych swoich druhów, kompanów przynosi arcybiskupowi, arcybiskup ich błogosławi, sam umiera i później zostaje sam Roland i Roland odbywa swój rytuał śmierci.
I tak jak powiedzieliśmy przy okazji poprzedniego tematu, on musi być wierny czterem najwyższym wartościom: Bogu, królowi, ojczyźnie, kodeksowi honorowemu. Omówiliśmy to, a ja teraz chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze właśnie jeden element. Mianowicie złamanie którejkolwiek z tych zasad byłoby przyczyną zabójczego wstydu, byłoby przyczyną hańby, na którą Roland sobie nie może pozwolić. Dobrym przykładem tego jest rozmowa Rolanda z Oliwierem. Roland dowiaduje się, że potyczka z Saracenami jest nieuchronna. Przypominam tym, którzy może nie pamiętają, rycerzy francuskich czy frankijskich, bo to się w tekście używa wymiennie, jest 20 tysięcy. Niby dużo, ale Saracenów, słuchajcie, jest 400 tysięcy. Piękna hiperbola przy okazji, prawda? I teraz oni wiedzą, Frankowie wiedzą, że nie dadzą rady, że zginą. Ale Roland mówi tak: ach, dałby to Bóg, trzeba nam tu wytrwać dla naszego króla, dla swego pana trzeba ścierpieć wszelką niedolę i znosić wielkie gorąco, wielkie zimno i oddać skórę i nałożyć głową. Niech każdy się gotuje młócić dobrze, iżby nas nie pohańbiono w pieśni. Hańba dla pogan, prawo dla chrześcijan. To jest kwintesencja etosu rycerskiego. To jest kwintesencja Rolanda jako doskonałego rycerza. Wszystko dla Boga, wszystko dla króla, wszystko dla ojczyzny. No i to, co jest istotne, model etosu, jaki uosabia Roland, bliski jest modelowi germańskiemu, takiemu trochę wcześniejszemu, prawda? Kryterium postępowania stanowi zewnętrzna opinia innych. To, jak jest postrzegany przez Karola, to jest jak postrzegany przez tych, którzy przyjdą na pole walki, to jest to, jak będzie upamiętniony w pieśniach. To jest tak zwana kultura wstydu, a nie wewnętrzny osąd sumienia, czyli kultura winy. Te ostatnie zdanie pozwoliłem sobie zacytować za Biblioteką Narodową, którą już Wam pokazywałem. Uważam, że znakomite opracowanie Anny Drzewickiej warte jest upowszechnienia. To zobaczmy sobie jeszcze martwego Rolanda, żeby się trochę na koniec naszego spotkania wzruszyć. To już jest XV wiek. Tak właśnie wyobrażano sobie wąwóz Roncevaux i śmierć naszego bohatera. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kanał na YouTube Ponury Polonista. Tam między innymi znajdziecie więcej informacji na temat Egzaminu maturalnego z języka polskiego. Mówię o tym, na czym ten egzamin dokładnie polega. Tyle jeżeli chodzi o dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za to, że jesteście. Przypominam, upowszechniajcie, mówcie o tym filmie, polecajcie znajomym. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, do zobaczenia.